Cześć, nazywam się Michał Majewski, jestem architektem Atlassian i w Sii pracuję już od 6 lat. W pracy na co dzień zajmuję się projektowaniem systemów w technologii Atlassian, konsultacje z klientami, doradzanie, optymalizację procesów biznesowych. Jednym z naszych największych wyzwań ostatnimi czasy było zbudowanie integracji produktów cloudowych razem z dwoma produktami serwerowymi. Produkt końcowy, wielka platforma, w której jest centralna Jira Cloud i obok są dwie platformy Jira Server, które razem współpracują. Żeby być częścią naszego zespołu, najważniejsze jest to, abyś wpasował się w naszą specyfikę pracy. Nie jest najważniejsze to, czy jesteś super specjalistą akurat z naszej dziedziny. Wiele osób u nas zaczynało bez doświadczenia w Atlassian, a teraz są świetnymi ekspertami. Ważne jest to, żebyś był kontaktową osobą, nie bał się wyzwań i chciał się uczyć i rozwijać. To jest najważniejsze. Jeżeli to masz, to możesz stać się częścią naszego zespołu.